Siemanko moi drodzy, witajcie w następnym odcinku Shadow of Mordor. A grałem już przed chwilą jakieś pół godziny w tę grę, nagrywałem. Po to tylko, żeby zauważyć, że mój mikrofon, karta była pełna. Także no, całe nagranie straciłem. Zdobyłem chyba dwa czy trzy skill pointy, które włożyłem w mego bohatera. Pokażę wam, które. Wytłumaczę, co one robią. A pierwszy wziąłem ten. Krytyczne uderzenia. Za każdym razem, jak miecz uderza przeciwnika, jeżeli w dobrym czasie nacisnę X, to mój multiplayer, ile uderzeń zrobiłem, podwyższa się o dwa razy tyle. Czyli zamiast jeden strzał, no to za dwa. Nie patrzyłem, czy jakbym powiedzmy miał osiem strzałów, jak podwójnie, podwójnie to zrobię, czy dziesięć, czy szesnaście. Sorry, ale w czasie walki ciężko mi to zobaczyć. Później może w filmie zobaczymy, jak będę edytował i napiszę dla was, jeżeli nie zapomnę. A jedna rzecz o tym, że niekoniecznie trzeba X nacisnąć. Nawet jak Y przycisk naciśniecie dla obrony, tak samo zaliczy się to, czy jak tutaj piszę, że powiedzmy lewym e, cynglem, sztyletem jak rzucasz, to to samo się liczy. Następny skill, co dałem, to jest ostatnia szansa wykończenie, czyli jak mamy ostatnią szansę do życia się wrócić, że możemy tego przeciwnika nie tylko do życia się wrócić sami, ale go zabić też mamy jeszcze szansę. I ostatni skill, co dodałem sobie, będzie bardzo przydatny, uważam, na bossów, którzy lubią uciekać, ponieważ jesteśmy w stanie strzelić dla nich w nogę i unieruchomić ich. Bardzo, bardzo przydatny będzie to skill, ja uważam. No ale okej, zacznijmy grać. E, przed samym tym nagrywaniem, jak ostatni odcinek nagrywałem, zginąłem przez przypadek. E, za dużo przeciwników naraz chciałem się tłuc, byłem za bardzo pewny siebie. No i moi drodzy, przez to jedną rzecz, e, pięciu czy sześciu nowych gości mieli promocję, nowy się pokazał jeden. No i prawie każdy jeden na weterana poszedł tutaj, co był wcześniej. No ale okej, znajdźmy sobie nasz cel najnowszy. Coś bliskiego do nas znajdziemy. O, tutaj mamy konflikt. Może w konflikt zagramy, to może będziemy mieli szansę, żeby... Tak, zagramy w ten konflikt. Okej, moi drodzy, idziemy do przodu.
Powiem wam, że no na serio bardzo mi ta gra się podoba.
Bring it back to me alive.
Bardzo dobry zakup był.
Price is waiting for it.
Oj, mam też skillsa, że jak o tak odbieram im energię, to potrafię strzały cztery dostać. To jest bardzo dobre. E, Okej, zauważył mnie jeden.
You maggot!
O, to jest mini-boss, tak?
Burns inside it does.
Spoko.
Hot and fierce. Gave me some ideas about what I'll do to you.
O tak. Ja też mam parę pomysłów, co tobie zrobię.
Just me and you.
Jak widzicie, numery jak robię się... O, okej. Dodaję dwa, zamiast jednego to dwa punkty. O, dwóch mini-bossów mamy na raz. Spoko.
Sauron watches. Uruk make good kill. Time to make you scream.
Kurde, uderzyłem przecież. Ty. Ostatnio coś te y jest cięższe. O, mamy łuczników też. Kurde, muszę uciekać, moi drodzy. Jestem zatruty.
One of you lot are learning
Ajajajajaj. Oj, co za finisher miał, co?
I'd better raise a beacon.
Jesteś martwy, do widzenia. Widzicie, przydał mi się ten skill point.
A group of us will rip you apart.
Tego frajera sam zabiję teraz.
Today you die, and I... We're done for.
Retreating.
Move it!
Okej, teraz możemy to spróbować. Kurde. Ucieknie mi chyba. Dobranoc.
Think you can...
Okej. Także hmm, ten skills nie jest aż tak mocny, jak myślałem. Jeżeli przeciwnik jest odporny na łuk, to go też nie zatrzyma to w miejscu.
So where is that Tark scum, eh?
Eee,
Thought he was here. Maybe he is, maybe he isn't. Who cares? We'll be ready for him either way.
trochę nieciekawe to jest, moi drodzy. No ale okej. No, na każdego przeciwnika nie możemy tego użyć, tak?
With all the trouble round these parts, we could use some more warriors in our ranks.
Okej, pójdziemy tego tchórza, złapiemy. Chodź tutaj do mnie.
Did you hear that?
On tego nie słyszy, ale ty to słyszysz. Chodź, chodź, chodź. Pszczółki wypuścimy. Łucznika zabijemy. No dobra, mamy tutaj ten konflikt. To konflikt weźmiemy, bo nic innego tu nie wykombinuję już. Tamten gościu gdzieś mi uciekł, nie wiem, gdzie on jest teraz, także
My son ran for the hills when the orcs attacked.
no zostawimy go na później, tak?
It's as likely as not he was caught and made into stew for the war chief.
Some still need hope.
Okej. Weźmy tą misję i zróbmy.
Aye, Grants! Join me or you get the axe! We're busy. Go bother someone else.
Dziwnie przeskoczyła kamera, co?
What was that? Where's your allegiance?
No okej. Teraz, moi drodzy, tak. Czy my go zabijamy, czy mu, mu pomagamy?
Any more of us?
Ja się pomogę mu pierwszo. Boom. Wykończeniowe te ruchy są niesamowite w tej grze. Boom. O! Oj, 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 oj.
Stop him! You maggot! You are stubborn. You don't even learn from being killed.
On mnie zabił wcześniej, jak widzicie.
One of you lot light the beacon!
O, wykończę go przez przypadek? Nie. Kurde, uderzył mnie.
Go and light the beacon's fire!
Mamy finishera, także wykończę. O, to było ładne.
Scrap before get him! You can't take us all, Tom!
Bum, bum. Oh boy. Powiem wam, bardzo dużo tych finisherów też w tej grze jest.
It's time for you to...
Często, często nowego widzę.
My whole crew is coming, Ranger!
O, to nowy znowu. Spoko.
Ranger! Ready up, boys! It's time for a brawl.
Tego bossa próbuję zostawić na później.
Let the brawl begin!
It's time for you to meet.
Boom. Później chyba są finishery takie, że dwóch na raz można gości zabić. To będzie przydatne. Uuu, tak się nie połyka noża, trzeba miecza, trzeba w dół.
Ready up, boys!
O, bo już niezło się robi. sześćdziesiąt osiem.
And you'll live!
Aj, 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 straciłem.
My whole crew is coming, Ranger!
Okej, zobaczmy, co masz mi do powiedzenia, koleś. Hmm. Który to był ten, co uciekał ode mnie? Z płachtą gościu, ale nie widzę go tutaj. O, ten jest przystojny, no. Fajny, bardzo mi się podoba. Do klubów pewnie często chodzi, jest e, bardzo, bardzo popularny z dziewczynami. O. Okej, sorry.
It is done.
Zrobiłem pomyłkę, zamiast rekrutację zrobić jego, to go zabiłem. No, zdarza się. Podniesiłem za punkty, tak. Buja! Nie. Nie zaczynaj z mocniejszym, bo przegrasz.
Wow! To było ładne. W złym miejscu tu jestem, powiem wam. To mi bardzo się podoba. Te wykończenia są niesamowite w tej grze. Co się stało? Jak mi się skończyło to? Boom! O, mamy tu pełno ich. Ej, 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 pomyłka. Uff, ściąłem go jak drzewo. To jest, nacisnąłem y przecież znowu. Nie wiem, ostatnio mi coś... Chyba może zmienili, że trudniej jest teraz te y naciskać. Trzeba w dobrym czasie nacisnąć. To zresztą lepiej, bo wcześniej było za łatwo aż. No okej. Idziemy jeszcze tutaj, zdobędziemy trochę informacji. I tu mamy jeszcze jakiś challenge. Może zrobimy ten challenge i pójdziemy. To chyba challenge jest, mi się zdaje. O, artefakt.
I think something just moved.
Okej. O, podniesiemy jakiś hełm, tak?
You've let me into your homes. You've let me into your lives. And now you bestow upon me your greatest honor.
No dobra, nieważne. No okej, moi drodzy, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam bardzo za wasze wsparcie, komentarze, oglądanie i łapki.
Trusted each other. Maybe Hirgon would not
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Maybe together Sauron returned.
Na razie.